Hej! Dzisiaj będziemy rozmawiać o creeperach. Creeper wybucha. Gdzie wy jesteście? Chyba umarliście. O, jesteście, widzowie. O. Puska. Dobra, idziemy w takie miejsce, że będzie fajne. Okej. Porozmawiajmy o creeperach. Creepery wybuchają, to po pierwsze. O. Creepery wybuchają, to po pierwsze. Po drugie, creeperów wypada głowa. Z creeperów wypada głowa. Co to oznacza? Że z creeperów wypada głowa? Że po prostu można uzyskać głowę creepera. Creepery. Dzień. A jakby była noc, to by było lepiej to pokazać. Ustalmy, że jest noc, a jest dzień. No to tutaj są różne potworki. No i a te potworki to na przykład takie potworki. A to te potworki są creepery. Creepery mogą się pojawić w dzień. I słuchajcie, creepery to bardzo znane stworki. Endermany też takie znane, ale to temat na inny odcinek. Ale słuchajcie, widzowie. Dobra. Słuchajcie, widzowie. Ale ja wam tutaj powiem, że... Czekajcie. Z creeperów wypada płyta muzyczna. Z creeperów. Tak, z creeperów wypada płyta muzyczna. A płyty muzycznej można włożyć do odtwarzacza muzyki. Z gastów też, ale to też na całkowicie inny odcinek.
Dobra. My o nie płytach, tylko o creeperze, a creepery to też płyty takie muzyczne. Słuchajcie. Ej! Ej, Tymek!
Co ty? To creeper zaatakował. Atak creepera. Właśnie tak robi creeper znienacka.
To Tymek. No, Tymek!
Zostaw Maksia. Nie
Jeszcze raz tak zrobisz, to dostaniesz. Teraz kręcę odcinek. Widzowie, to był Tymek, mój młodszy brat. No dobra. Jak on tak będzie robił, to nie zwracajcie na to uwagi, dobrze? Ale przechodzimy do creeperów. Creepery to takie, wiecie, wielkie zielone, b, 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 mają charakterystyczną minę. O creeperach? No nie wiem, chyba nic. Bo to. O, z creeperów wypada proch. Creepery A! Niuchacze to na inny odcinek. Na następny odcinek będzie o niuchaczach. To będzie fajny bardzo odcinek. Dobra, ale na tym kończymy odcinek. Pa, pa i widzimy się w następnym odcinku.